Państwa, Marzena Słupkowska. W Kołobrzegu dwadzieścia stopni, przyjemna pogoda, bo słońca nie brakuje. I nawet wiatr już się zdążył uspokoić. A jeśli chodzi o noc, to w całym kraju praktycznie będzie pogodnie, chociaż zanikające opady mogą zdarzyć się jeszcze w Bieszczadach, ale w miarę upływu godzin na pewno zanikną. Za to na południowym zachodzie zachmurzy się i gdzieniegdzie może popadać deszcz. Lokalnie, zwłaszcza nad ranem, utworzą się mgły na północy i miejscami na południu. A na termometrach od dwunastu stopni na północy do trzynastu, czternastu, a nawet osiemnastu na Dolnym Śląsku. Jutrzejszy dzień najwięcej słońca zapewni na północnym wschodzie. Na pozostałym obszarze więcej chmur, a od południa ziemi lubuskiej przez Śląsk po Małopolskę, a nawet południowa, południową część Podkarpacia miejscami zachmurzy się, popada deszcz, gdzieniegdzie przejdą burze z mocniejszymi opadami i silnym wiatrem. Na termometrach od dwudziestu trzech do dwudziestu czterech stopni w województwach północnych do dwudziestu siedmiu na pozostałym obszarze. Ciśnienie niewiele tak naprawdę się zmieni, delikatnie spadnie i w Warszawie barometry pokażą dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć hektopaskali. A teraz szybko przenosimy się wirtualnie do Europy i zobaczymy, co w pogodzie. Upały wciąż na południu, do trzydziestu pięciu stopni w Atenach, Madrycie. Deszcz popada od Wysp Brytyjskich po Niemcy, a nawet Węgry. Miejscami w Hiszpanii zagrzmi. Chłodniej tradycyjnie w Skandynawii, tam dwadzieścia cztery stopnie. Dobrego, spokojnego popołudnia. Do zobaczenia.